Nazywam się Tomasz Włodarski, jestem właścicielem firmy El-Wlod. Jest to firma z branży elektroenergetycznej, elektroinstalacyjnej. Na co dzień wykonujemy instalacje elektryczne kompleksowo w obiektach budowlanych, komercyjnych. Są to szkoły, urzędy, hale produkcyjne, hale magazynowe, ale też w przedsiębiorstwach przemysłowych jakieś takie mniej popularne, niemniej jednak bardzo trudne instalacje jak systemy detekcji gazu, systemy pożarowe. W tej chwili zatrudniamy szesnaście osób. Bardzo dużo wspierają nas też nasi, nasi stali partnerzy, podwykonawcy, kontrahenci. Przed dwa tysiące dziewiątym rokiem byłem pracownikiem etatowym, byłem po prostu elektrykiem w spółdzielni mieszkaniowej w Rybniku. W pewnym momencie tych zleceń było już na tyle dużo, że po prostu byłem zmuszony założyć działalność. Z każdym kwartałem, rokiem coraz więcej zleceń, coraz większe zapytania, zatrudnianie kolejnych pracowników. Były oczywiście też i, i trudniejsze momenty, jak chyba w każdym biznesie. Trafiliśmy na nieuczciwych kontrahentów, gdzie dobrze ponad milion złotych nam nie zapłacono. Miałem takie otoczenie, takie wsparcie pracowników, współpracowników, kontrahentów. Te relacje były biznesowe gdzieś tam cały czas pielęgnowane. No, wybrnęliśmy z tego, pozyskaliśmy kolejne kontrakty, gdzie tych pieniędzy dalej nie odzyskaliśmy, a jesteśmy w zupełnie innym miejscu teraz. Generalnie działamy na terenie całego kraju. Z Amazonem podjęliśmy współpracę w dwa tysiące osiemnastym roku. Ta współpraca bardzo mocno się rozwija. W tej chwili obsługujemy Amazony w całej Polsce. Pozyskujemy klientów, kontrakty z poleceń. To jest zdecydowana większość. W przetargach żadnych już nie uczestniczymy od kilku lat. Rekomendacje biznesowe dla mnie przede wszystkim są wdzięcznością za to zaufanie. W zasadzie zdecydowałem się na członkostwo w grupie B N I od razu. No i to był chyba jeden z tych kluczowych, przełomowych momentów też w biznesie, który mi pozwolił inaczej spojrzeć na biznes, w innym kierunku się rozwijać. Przyjechałem z taką ryzą wizytówek, rozpalony do czerwoności, ale tak pozytywnie. Na zasadzie, kurczę, taka grupa na sali przedsiębiorców, a ja tylko jeden elektryk. Kiedyś sobie, może nie tyle, że prowadziłem takie jakieś szczegółowe statystyki, ale tak sobie liczyłem, w ciągu roku poznaję ponad siedmiuset przedsiębiorców, czego no bez B N I ja tego bym nie, nie zrobił na pewno, bo tutaj podczas jednego spotkania można dwudziestu, trzydziestu, jak jest jakiś dzień branżowy czy dzień gościa, to w ogóle siedemdziesięciu, osiemdziesięciu ludzi poznać nowych, tak, nowych przedsiębiorców. Przede wszystkim nasze patrzenie na świat się bardzo poszerza, tak, nasz światopogląd, bo o ile człowiek kiedyś był zamknięty bardzo mocno w swojej branży, o tyle ma okazję posłuchać, porozmawiać na temat innych branż zupełnie, z których sobie sprawy nie zdawaliśmy, jak one funkcjonują. Pierwszym takim klientem, którego poznałem przez B N I i z którym zacząłem współpracę, to właśnie była firma Ates Gaz, bo Małgosia Pachole, właścicielka tej firmy, jest członkiem wieloletnim tej grupy. Współpracujemy od samego początku praktycznie do tej pory, zresztą jestem jej bardzo wdzięczny, bo nie znając mnie, tego jak pracujemy, jak działamy, Wpuściła nas od razu na inwestycję do, do swojego strategicznego klienta, którym był Browar Żywiec. Dostaliśmy zaproszenie do właśnie realizacji przy budowie Amazona w dwa tysiące czternastym roku we Wrocławiu. To były pierwsze Amazony w Polsce budowane. Kontakt został pozyskany, to też znowu jest efekt relacji. To był akurat też początek czasów moich w B N I, gdzie już wiedziałem, że te relacje są ważne. Faktycznie, żeby nie B N I, mógłbym w takiej skali obsłużyć Amazona. Zresztą na każdym spotkaniu którymś tam z przedstawicieli, jakim mówię, że jestem w takiej organizacji B N I, gdzie jest ponad dwa tysiące siedemset przedsiębiorców z różnych branż w całej Polsce, to się pytam, czego ja wam nie załatwię? No i w zasadzie dostaję zapytania o przeróżne rzeczy. A dzięki temu, że Amazon nam takie zlecenia daje, ja znowu mogę pomóc moim kolegom, koleżankom z grup B N I, nie tylko, nie tylko Meridian, w której na co dzień jestem, ale w innych grupach, bo jeszcze nasza firma jest w grupie B N I Orion, druga spółka, która się w międzyczasie utworzyła, jest w grupie B N I Industry, więc tam bardzo dużo rekomendacji przekazujemy, a oprócz tego jeszcze do innych grup. Takich realizacji bezpośrednio zaraz z grupy Meridian było jeszcze kilka. Pojawił się w międzyczasie jako nowy członek kolega Mariusz Kosiorz, właściciel dużego biura projektowego z branży elektrycznej. I tutaj nie ukrywam, na początku współpracy z Mariuszem pokładałem duże nadzieję, że jakieś tam ciekawe kontrakty od niego dostanę. I faktycznie tak było. Dostaliśmy kilka ciekawych realizacji, między innymi to było wymiana oświetlenia awaryjnego na fabryce wagonów pociągów w Chorzowie Alstom, znana międzynarodowa firma. Dzięki Mariuszowi poznałem też naszego jednego z kluczowych klientów, producenta oświetlenia właśnie awaryjnego T M Technologie. Przede wszystkim mam możliwość stałego kontaktu z, z tymi ludźmi, który, którzy mnie rekomendują, których ja rekomenduję. Są to stosunki koleżeńskie, często przyjacielskie. Rodzą się nowe pomysły biznesowe w ogóle. Gdzieś, gdzieś mamy na tapecie kilka nowych pomysłów biznesowych, zawiązywanie nowych spółek, nowych podmiotów gospodarczych, więc to jest taki kierunek, który mi się bardzo podoba. Działanie w B N I poleciłbym tym, którzy są otwarci na relacje, na nowe, którzy lubią mieć wokół siebie zaufanych kontrahentów, bo to nie są tylko nowe kontakty B N I, to także właśnie te relacje, zaufanie. Jest dużo łatwiej prowadzić biznes, prowadzić działalność, gdy ma się koło siebie zaufanych przedsiębiorców, gdzie można sobie polegać, gdzie można się w ciemno polecić, gdzie można poprosić też o pomoc, bo to też trzeba umieć, nie każdy umie poprosić o pomoc. W B N I bardzo łatwo można poprosić o tą pomoc i taką pomoc się uzyska.